W tym momencie znajdujemy się w strefie spotkań ze sportowcami, którzy reprezentują barwy marki Orlen. Jest ze mną Paweł i jest ze mną Krzysztof. Panowie, co w tej strefie się dzieje?
W tej strefie możemy się spotkać tutaj, e, porozmawiać o naszych konkurencjach, wymienić się zdjęciami, autografami i celebrować tutaj e, całe wydarzenie Werwy.
Krzysztof, jak oceniasz frekwencję wydarzenia? Czy jest dużo kibiców?
No jestem pod wrażeniem. Jestem pierwszy raz na VERVA Street Racing i e, to jest impreza, którą będę odwiedzał na pewno e, w kolejnych, kolejnych latach. E, a wracając do twojego wcześniejszego pytania, w mojej ocenie ta strefa to, to jest strefa, w której my, profesjonalni sportowcy, możemy e, poczuć się jak normalni ludzie i przełamać tą barierę między e, sportowcem a, a kibicem właśnie wtedy, kiedy nasi kibice do nas przychodzą i, i podajemy sobie rękę, piszemy autografy i często też rozmawiamy, co tam, co tam u nich słychać.
No właśnie, powiedzcie mi, ile dla Was znaczy wsparcie kibiców, e, dla Was jako dla zawodników?
No my, te, my przede wszystkim trenujemy też dla, dla kibiców i oni na, są tutaj naszym motorem napędowym e, do robienia lepszych wyników i to jest jakby tutaj priorytet i fajnie, że mogą się z nami tutaj spotkać, porozmawiać. My możemy też przedstawić swój plan, jak to wygląda z, z zaplecza, e, nasz trening i, i, i przygotowania do, e, do zawodów.
Szanowni Państwo, zapraszamy do strefy spotkań ze sportowcami. Spójrzcie im prosto w oczy, zobaczcie, dostrzeżcie ich determinację, siłę i wolę walki. Oddaję głos do studia.